Witajcie moi drodzy, dzisiaj sobie przygotujemy niezwykle intensywną potrawę o nazwie kurczak korma po hindusku według Gordona Ramsaya. Lista produktów prezentuje się następująco. Mamy tutaj 4 połówki z piersi z kurczaka, 4 ząbki czosnku, 2 cebule, 1 łyżeczka kurkumy, 2 łyżeczki curry, 2 łyżeczki papryki słodkiej, 1 łyżeczka cynamonu, jedna dosyć solidna łyżeczka imbiru, posiekana natka pietruszki, 400 ml mleka kokosowego, 4 łyżki sosu sojowego, sól i pieprz do smaku. Jak to będzie dalej wyglądało? Za chwilę zobaczycie. W pierwszej kolejności musimy oczywiście sobie obrać cebulę. Oczywiście, bo jakby inaczej. A jak już ją obierzemy, no to oczywiście trzeba ją pokroić w piórka. Piórka to wiadomo jak kroimy. W następujący sposób musimy przedzielić sobie cebulę na pół i kroimy ją nie w ten sposób, kiedy tutaj mamy taką teksturę, tylko w poprzek, jakby to ująć. No i oczywiście kroimy ją w piórka. Mogą być cienkie, mogą być grubsze. Ja zazwyczaj kroję w te takie cieńsze, ponieważ później lepiej mi to wszystko smakuje. I taki protip dla Was. Jeżeli na przykład tu już macie taką końcówkę i się <laughs> boicie się o swoje zgrabne paluszki, no to przewracacie oczywiście, o Jezu, kroję w tym samym miejscu, przewracacie cebulę na drugą stronę, no i kroicie, ale to raczej chyba wszyscy wiedzą. No i musimy w ten sposób wszystkie tutaj połówki tej cebuli, no nie mogę ukroić, musimy pokroić. Muszę, wiecie, ostrożnie, bo trochę się stresuję. Bo dawno nie nagrywałem żadnego Let's Cooka, także tutaj jest lekki stresik, ale oczywiście nie daje sobie poznać, że coś jest ten deseń. No i co, zobaczymy się za chwilę, jak już skończę. Mamy cebulę. I następnie tak, tę cebulę na razie sobie damy tutaj na bok, albo inaczej. Cebulę sobie odkładamy na bok. Teraz tak, możemy albo zgnieść, albo po prostu drobno posiekać czosnek. Ja co prawda poszedłbym na łatwiznę i czosnek po prostu powyciskał, ale chcę, żeby to było jakoś tak troszeczkę inaczej, więc posiekamy sobie czosnek tak drobno, na taką miazgę. No i będziemy później dodawać do tego kurczaka. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wszystko wyglądało.
Tylko najpierw oczywiście posiekamy sobie czosnek drobno. Możemy jeszcze użyć do tego soli, żeby była taka, wiecie, ciapka. Zaraz zresztą wam pokażę. O. I tak jak tutaj widzicie, w ten sposób sobie zostawiamy ten czosnek. Co prawda jeszcze jakbym dodał soli i bardziej to tak rozgniatał, by była taka, jakby powiedzieć, pasta czosnkowa, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mieć drobno, fajnie posiekany ten czosnek. Teraz musimy oczywiście wziąć piersi z kurczaka. To, co widzicie, jakieś są niefajne te części, no to wiadomo, że wykrajamy i wywalamy albo dajemy swojemu, znaczy pupilowi, jeżeli ktoś oczywiście ma swoje zwierzątko, a podejrzewam, że większość z Was ma. No i to będziemy sobie kroili w kostkę, bo jakby inaczej. Niektórzy z Was pewnie powiedzą, żeby tego nie wykrajać, bo to się usmaży i zje. No ale ja akurat dbam o takie rzeczy, więc trzeba tutaj zrobić porządek na tej desce. No i oczywiście tak, kroimy sobie w kawałki i kurczaka kroimy oczywiście w kostkę. Może być większa, mniejsza, ja wolę taką drobniejszą, ponieważ zauważyłem, że jak większe są kawałki kurczaka, to jakoś tak niezbyt komfortowo wchodzą do ust. No i wolę mniejszy kawałek wziąć dwa razy, niż jeden taki duży i czuć taki dyskomfort w ustach. Muszę tutaj niestety, moi drodzy, zrobić, jakby to powiedzieć, dogrywkę, ponieważ no, wyłączyło mi się nagrywanie, ponieważ tam są takie głupie ustawienia, ale to już to pomijamy. Mówiłem wcześniej, że po prostu bierzemy kawałki piersi z kurczaka i kroimy w taką kostkę. Tu jeszcze wcześniej mówiłem, że ten posiekany czosnek przełożyłem sobie na takiego tutaj talerzyczek mały. I co? I spotkamy się, już mam nadzieję, że bez tych zbędnych takich problemów technicznych. Spotkamy się, jak już oczywiście całego tego oto kurczaka posiekam. No i tak, moi drodzy, jeżeli już oczywiście pokroiłem wcześniej, a wy razem ze mną kurczaka, no to wiadomo, pakujemy to wszystko do michy.
Oprószamy solą i pieprzem. Oczywiście najlepiej sobie tak trochę wyporcjować, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Oczywiście jest dużo soli, znaczy może nie aż tak dużo, jak kto woli. I pieprz, też dosyć sporawo. Bo to ma być, wiecie, taka intensywna ta potrawa, nie taka delikatniusia. I oczywiście do tego dajemy wspomniane 4 łychy sosu sojowego. No, gdzieś tyle. I to wszystko musimy oczywiście co? Wymieszać. Jest dosyć taki, wiecie, intensywny ten aromat przez ten sos sojowy. Wiadomo, nie przesadzamy też z ilością soli. Ja tak sobie troszeczkę żartowałem na samym początku, że sypiemy dużo, bo musi być to intensywne. Nie wspominając już o pieprzu. Pieprz możemy zawsze sobie dodać, bo pieprz będzie tutaj bardzo fajnie współgrał. Jeżeli oczywiście ta potrawa będzie dla Was za łagodna, to zawsze możecie dosypać sobie jakieś przyprawy typu ostra papryka, chilli, pieprz cayenne, bądź też coś zupełnie innego, ale bardziej ostrzejszego. Ja Wam takie polecam standardowe przyprawy, które możecie tutaj zastosować. No i co, jak to już wymieszaliśmy, no to nie pozostaje nam nic innego niż rzucić to na rozgrzaną patelnię. No to przechodzimy dalej. No i nalewamy sobie oczywiście trochę oleju. Oczywiście też nie za dużo, żeby to nie było zbyt tłuste. Zapalamy pod kuchenką. Taki oczywiście mniejszy gaz niż to, co widzicie. Coś takiego. Się olej zapomniałem rozlać. No i co? Jak to rozgrzejemy, no to oczywiście dajemy sobie kurczaka, ale to za chwilę. Teraz oczywiście, moi drodzy, zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć, że w pierwszej kolejności wiadomo, że najpierw podsmażamy wcześniej pokrojoną cebulę w piórka. Oczywiście możemy je obtoczyć tutaj, obtoczyć, co ja gadam, opruszyć solą i pieprzem. So i sól, das ist sól. Dobra, tyle starczy. Pieprzu raczej nie dodajemy, ponieważ mamy inne przyprawy, które oczywiście później dodamy.
No i musimy posmażyć tutaj, aż zmięknie. Ja już oczywiście biorę się za mieszanie, tylko musiałem sobie chwilowo ręce tutaj opłukać z tej cebuli. No i podsmażamy. I mieszamy i czekamy, nie? Aż się zarumieni. Dobrze, moi drodzy, tutaj cebulka, jak widzicie, już zaczyna nam się ładnie tutaj przysmażać i złocić. Więc nie pozostaje nam nic innego, niż tutaj powrzucać nasze wcześniej przygotowane tutaj piersi. I oczywiście też będziemy podsmażać. Nie chcemy, żeby, wiadomo, cebula była od razu taka mocno zarumieniona, ponieważ jak będziemy podsmażać piersi, no to oczywiście byśmy zjarali cebulę. Dlatego to wszystko ląduje na patelni. I to oczywiście musimy podsmażyć na fajny kolorek. Dobrze, moi drodzy, jak tutaj widzicie, kurczak już praktycznie nabrał rumieńców. Może jeszcze nie aż takich, jakbym chciał, ale już jest mięso dobrze podsmażone. Oczywiście nie jest jeszcze rumiane, może tam w niektórych momentach, miejscach, znaczy chciałem powiedzieć, jest. No i zaraz to przełożę sobie do większego garka. Oczywiście będziecie to widzieć, w sensie już jakie będzie mięso w garku. I przejdziemy tam oczywiście do dalszego tutaj przyprawiania i dodawania składników, które są nam jeszcze potrzebne. Bo jak zapewne tu jeszcze zauważyliście, troszeczkę jest tutaj tego soku z gumi jagód,
Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam.
a tak prawdę mówiąc soku z kurczaka, więc nie chcemy tego w naszej potrawie, więc ja to troszeczkę sobie zleję, żeby wiadomo nie było tego, ponieważ to musi jeszcze troszeczkę się podsmażyć. I co dalej? No to za chwilę zobaczycie. No i dobrze, moi drodzy, oczywiście znowu wracamy. Tak jak zauważyliście, przełożyłem sobie trochę do głębszego naczynia, bo tam ta patelnia mniej więcej podobne miały rozmiary, ale oczywiście nie jest taka głęboka jak te naczynia, taka trochę głębsza patelnia. No i wiadomo, że do tego będziemy dodawać pozostałe składniki, czyli takie jak czosnek. Ja preferuję sobie od razu wymieszać, wiecie, żeby to od razu przeszło na całość mięsa. Wybaczcie. <laughs> Że coś mi tam wyskoczyło z garka. I teraz tak, bierzemy kolejne przyprawy, czyli kurkumę i curry. Miałem jakiś zanik pamięci. I też preferuję, powiem Wam, od razu wymieszać, bo wtedy to się lepiej wszystko rozchodzi, niż miałbym wszystko wsypać i później mieszać, bo ja wiem, że czasami, jeżeli od razu nie wymieszaliśmy jakiejś tam przyprawy, to później nie jest taki efekt taki sam. Wiem, że może wydawać to się dla Was dziwne, no ale taka jest prawda. Chyba że się z tym nie zgadzacie. No i lecimy z kolejnymi przyprawami, czyli cynamon, słodka czerwona papryka i imbir. Dobra. I standardowa procedura, czyli to wszystko mieszamy. No i wiadomo, że do tego będziemy zaraz wlewać naszego ulubionego mleczka kokosowego. Kiedy nam ten kurczak już się tutaj fajnie przysmażył z tymi przyprawami, no to wlewamy 400 ml mleczka kokosowego i musimy to, wiecie, trochę posmażyć, żeby to wszystko się tak zredukowało. Właśnie to na tym wszystkim polega, żeby sos troszeczkę zgęstniał. Jeżeli nie zgęstnieje odpowiednio, to możemy go zagęścić w postaci odrobiny skrobi ziemniaczanej i wody. Wtedy sobie ładnie zagęścimy ten sos, ale na razie ja pozostawię to bez takich wspomagaczy i niech się to teraz około 20 minut pogotuje, żeby zobaczyć, jak to będzie wszystko wyglądało. Jak widzicie, moi drodzy, po około 20 minutach sosik naprawdę bardzo ładnie zgęstniał. On musi być taki troszeczkę płynny, tak jak widzicie. Nic nie dosypywałem, w sensie, inaczej, sól dosypałem troszeczkę, ponieważ było jej stanowczo za mało, ale jeżeli chodzi o pikantność, to mam dosyć taki intensywny ten czarny pieprz, że nie potrzeba tutaj zaostrzać tej oto potrawy. I na końcu, oczywiście jak to jeszcze troszkę pyrka, tak z 2-3 minutki, no to dosypujecie troszeczkę, oczywiście też nie za dużo, nie przesadzajmy, natki pietruszki, żeby ona też, wiecie, puściła ten swój fajny aromat. No i oczywiście to jeszcze tak z 2-3 minutki musimy sobie pogotować, żeby to popyrkało. Jeżeli ktoś lubi więcej pietruszki, to możemy dać więcej. Wydaje mi się, że może troszeczkę nawet więcej damy, ponieważ ona naprawdę doda fajnego posmaku. I co, moi drodzy? Jeszcze z 2-3 minutki niech to się robi, a później oczywiście nakładamy gotową potrawę na talerz wraz z ryżem. I nakładamy ryż. Ja sobie trochę przełożyłem ryżu do miseczki, żeby, wiecie, to fajnie nałożyć. Mam nadzieję, że będzie git. Nakładamy obok. Możemy obok, możemy też na ryż, zależy kto jak tam woli. Nakładamy naszego kurczaka obok. W tenże sposób. I na koniec możemy jeszcze sobie fajnie udekorować świeżą natką pietruszki. W ten sposób. I cóż, moi drodzy, tak prezentuje się kurczak korma po hindusku według Gordona Ramsaya. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować. Nie pozostaje mi nic innego niż życzyć Wam smacznego. Mam nadzieję, że sobie przyrządzicie taką otóż potrawę. Jeżeli nawet chcecie jeszcze troszeczkę bardziej ją podkręcić, no to możecie użyć dodatkowo na przykład czarnego sezamu i posypać sobie po prostu odrobiną ten oto ryż. Mam nadzieję, że Wam będzie smakować. Także dzięki za obejrzenie i do usłyszenia. Życzę smacznego, a ja idę jeść. A jeżeli ktoś z Was nie lubi tego typu podanie, czyli na przykład ryż obok i mięso obok, możecie po prostu bezpośrednio dać sobie ryż i na to mięso. Więc do wyboru, do koloru. Więc jeszcze raz dzięki za obejrzenie i życzę smacznego.